Górnik po zwycięstwie nad Legią nie podszedł lekceważąco do konfrontacji z dużo słabszym G K S-em Bełchatów. Piłkarze mieli krótkie zgrupowanie w Kamieniu koło Rybnika, skąd bezpośrednio przyjechali na stadion swojego klubu. Przyjechał także prezes Górnika, pan Stanisław Płoskoń. A jaki typuje wynik?
Mimo że to są derby, jakby nie było górnicze, bo tam jest odkrywkowe górnictwo, nazwijmy Górnik Zabrze, zawsze reprezentował górnictwo podziemne. Uważam, że Górnik Zabrze wygra trzy jeden.
Żeby zobaczyć cztery bramki, trzeba mieć siły, a więc posiłek przed meczem, a to najmłodsi kibice Górnika Zabrze.
Przyjechaliśmy powalczyć o jak najkorzystniejszy wynik. Wiemy, że sytuacja w tabeli nasza jest nie do pozazdroszczenia, ale myślę, że postawa chłopaków dzisiaj nas zadowoli.
W drużynie z Bełchatowa jedna zmiana. Zamiast bramkarza Krupskiego dziś w bramce Andrzej Kretek. Poza tym wszyscy najlepsi zawodnicy Bełchatowa, więc między innymi nowe nabytki Berensztajn, Szarpak, a skład Górnika taki sam jak w spotkaniu z Legią w Warszawie. No i w początku ostra, zacięta walka. dwudziesta trzecia minuta. Jacek Krzynówek lewą stroną do Dariusza Patalana i gol dla gości. A więc niespodzianka w Zabrzu. Dariusz Patalan strzela swoją czwartą bramkę w tym sezonie. Bardzo ładne wyłożenie od Krzynówka. No i bramkarz Górnika Bledzewski bezradny. A więc niespodzianka.
Nie cofamy swoje cały czas!
Prosta recepta na sforsowanie Górnika od trenera Pawlaka i kolejna akcja drużyny z Bełchatowa. Jacek Berensztajn, Bartosz Hinc do Macieja Bykowskiego i dwa do zera po dwudziestu siedmiu minutach pierwszej połowy, a więc cztery minuty po pierwszej bramce drużyna z Bełchatowa zdobywa swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. No na pewno to zaszokowało kibiców w Zabrzu, trenerów, no i oczywiście działaczy. Bardzo ładny strzał Macieja Bykowskiego, jego druga bramka w tym sezonie. Czym odpowie Górnik? Michał Probierz. Prawą stroną przedziera się Michał Probierz, ale jest faulowany przez Jacka Krzynówka. Bez wahania arbiter tego spotkania, pan Marek Kowalczyk z Lublina, pokazuje żółtą kartkę. Dośrodkowanie i gol dla Zabrza. Trzy minuty po bramce Macieja Bykowskiego Piotr Gierczak strzela kontaktowego gola dla Górnika po ewidentnym błędzie bramkarza Kretka. A więc w ciągu ośmiu minut kibice zobaczyli trzy bramki.
I dalej atakuje Górnik. Faulowany Piotr Gierczak. Rzut wolny, Dźwigała i rehabilituje się po tym strzale Dariusza Dźwigały bramkarz Andrzej Kretek. W bardzo ładnym stylu obronił ten strzał. Koniec pierwszej połowy, a to już druga część meczu. Atak Górnika, Adam Kompała. No i piłka zatrzymana ręką przez Piotra Przerywacza, obrońcę Bełchatowa. Sędzia pokazuje na jedenastkę Michał Probierz i kolejny raz Andrzej Kretek w roli głównej. Obroniony rzut karny Michała Probierza. Wyczuł intencję strzelca i w dalszym ciągu Bełchatów prowadzi w Zabrzu dwa do jednego. Kolejna akcja Górnika. Adam Kompała. Podanie do Gierczaka. I w tej sytuacji Piotr Gierczak nie potrafił wyrównać. O takich sytuacjach mówi się, że są stu, a nawet dwustuprocentowe. No właśnie, dlaczego nie padł gol? W barwach Górnika pojawił się Arkadiusz Kampka i od razu zagrożenie ze strony tego piłkarza, ale broni Kretek. siedemdziesiąta trzecia minuta. Jacek Berensztajn do Krzynówka. Ten na pole karne, błąd obrońców Górnika, Maciej Bykowski. I tym sposobem sensacja w Zabrzu. trzy do jednego prowadzą goście G K S Bełchatów, a Maciej Bykowski zdobywa swoją drugą bramkę w tym meczu, a trzecią w sezonie. A więc to już prawdziwy nokaut drużyny, która sprawiła na Łazienkowskiej sensację. Ale Górnik atakuje. Tomasz Sobczak tym razem nie strzela. Jak on tego nie strzelił? Prezes Górnika Stanisław Płoskoń. Kolejna akcja, Arkadiusz Kampka, poprzeczka. Ładnie złożył się Kampka, ale nie strzelił kolejnej bramki i tym samym Górnik przegrywa jeden do trzech. Panie trenerze, po takim wspaniałym zwycięstwie na Legii tutaj porażka z Bełchatowem. Dlaczego?
No ja e, cały czas mówię, że ten zespół jest stać e, zrobić e, duże niespodzianki, ale też e, no, nieraz trzeba będzie przełknąć e, ciężką pigułkę. No dzisiaj niby my nie graliśmy źle, prawda? E, Stworzyliśmy masę sytuacji, karnegośmy nie wykorzystali. Bełchatów było wiele skuteczniejszy, popełniliśmy za dużo błędów w tyłach, zapłaciliśmy to bardzo wysoką cenę porażką.
Panie Maćku, szykował się jakoś pan specjalnie na ten mecz z Górnikiem? Świetna forma, dwie bramki.
Znaczy specjalnie się nie szykowałem, odpocząłem w sumie dwa, dwa tygodnie, praktycznie nic nie robiłem na treningach, ponieważ miałem kontuzję barku. Wyszedłem w sumie dzisiaj, tak można powiedzieć, na świeżości, no i udało się strzelić dwie bramki i zwycięstwo, to cieszy.